Witajcie w kolejnym odcinku na kanale U F O Historie. Szanowni Państwo, w drugiej połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wiele portali informacyjnych podało zaskakujące doniesienia. I tak na przykład portal dziennika South China Morning Post, wydawanego w Hongkongu, informował, cytuję: Chiny odnalazły na ciemnej stronie Księżyca coś dziwnego, czego nikt wcześniej w naturze nie zaobserwował. Z kolei brytyjski The Independent wspominał, cytuję, naukowcy odnaleźli na ciemnej stronie Księżyca coś, co nie występuje w przyrodzie. Podobne doniesienia napływały z innych źródeł, ma się rozumieć, i sugerowały w sposób bardzo sugestywny, że Chińczycy na tak zwanej niewidocznej stronie Księżyca, nazywanej błędnie ciemną, znaleźli coś, co ma sztuczne pochodzenie i automatycznie wiąże się to nam z tematem obcych. Przynajmniej tak się wydaje. Ale żeby tego było mało, są to kolejne doniesienia, niezwykłe doniesienia chińskich naukowców na temat właśnie tej części Srebrnego Globu, która mocno różni się od tej, którą widzimy z Ziemi. Wcześniej ogromne emocje w mediach wywołały doniesienia na temat tajemniczej chatki z Księżyca, zagadkowej formacji skalnej, którą w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaobserwował łazik yutu dwa. Co takiego odkryli teraz chińscy uczeni? Czy pogłębia to tajemnicę naszego satelity w świetle powrotu na Księżyc Amerykanów? O tym i o innych sprawach w dzisiejszym odcinku. Ale zanim przejdziemy do konkretów, no to tradycyjnie przypominam o opcjach wspierania kanału. Macie tam podany link do Patronite'a. Wszystkim patronom serdecznie dziękujemy. Przypominam też o innych wcześniejszych odcinkach na temat Księżyca i zagadek astronomicznych. Przypominam również o naszym drugim kanale U F O Historie Lite. A jeżeli chcecie porozmawiać czy skomentować, czekamy oczywiście na wasze wypowiedzi tutaj, jak i na naszym Discordzie. Drodzy Państwo, na temat Księżyca będzie się jeszcze sporo mówić, chociażby w związku z misją Artemis dwa oraz planowanym na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok powrotem Amerykanów na Księżyc, powrotem załogowym. Zatem okazje jeszcze będą, żeby o księżycowych tajemnicach mówić i to zarówno takich, które mają podłoże naukowe, jak chociażby T L P, czyli przejściowe zjawiska księżycowe, czyli takie zagadkowe obiekty, czy też efekty rejestrowane na powierzchni Srebrnego Globu od setek lat, ale będziemy też mówić o innych, bardziej kontrowersyjnych sprawach, no bo któż nie słyszał chociażby o koncepcji pustego księżyca, o szklanych kopułach, szklanych miastach na Księżycu, o relacjach astronautów, które często były takie bardzo dwuznaczne, oraz innych lunarnych teoriach spiskowych. O najnowszym odkryciu chińskich uczonych mówiłem co nieco podczas jednej z ostatnich transmisji na żywo. Chodziło o nanorurki węglowe. To odkrycie związane było z próbkami dostarczonymi przez program chang'e sześć. Przypominam, że chang'e to zarówno imię chińskiej bogini Księżyca, jak i nazwa programu badań naturalnego satelity Ziemi, chińskiego programu oczywiście, realizowanego od dwa tysiące trzeciego roku. Natomiast w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego lądownik chang'e sześć osiadł na niewidocznej stronie Księżyca i pobrał próbki, także z odwiertów, które potem przetransportowano na Ziemię. Było to pierwsze tego typu przedsięwzięcie dotyczące właśnie tak zwanej ciemnej strony Księżyca. Owe próbki o łącznej wadze mniej więcej dwóch kilogramów zostały potem poddane dokładnym analizom. Pierwsze ich wyniki pojawiły się w połowie ubiegłego roku i rzucały nowe światło na niecodzienne ukształtowanie Księżyca, szczególnie tej jego ciemnej, no w zasadzie niewidocznej strony. Otóż okazało się, że ta część widoczna, y, mocno różni się pod względem chociażby geologicznym od tej części niewidocznej. Przypomnę tylko, że ten podział na te dwie strony wynika z obrotu synchronicznego. I to dlatego jedna część Księżyca jest, y, zwrócona do nas stale, drugiej zaś nie widzimy. Jeżeli jesteście dociekliwi i chcecie wiedzieć, z czego się to bierze, to odsyłam was na kanały popularno-naukowe. Zatem już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Chińczycy potwierdzili, że budowa części widocznej, jasnej różni się od tej części Księżyca, której nie widzimy. Ten lądownik, który dostarczył próbek, wylądował w rejonie księżycowym znanym jako biegun południowy Aitken. Jest to ogromny, potężny basen uderzeniowy o średnicy około dwóch i pół tysiąca kilometrów. On się rozciąga od bieguna południowego naszego satelity na wspomnianą ciemną stronę. Jest to też jedna z najstarszych formacji geologicznych na Księżycu. Co jeszcze odkryli tam Chińczycy oprócz tych różnic geologicznych między wspomnianymi stronami naszego satelity? No w dużym skrócie zasugerowali, że po ciemnej stronie Księżyca jest mniej wody, ale to nie wszystko. Odnotowali też znaczące różnice w topologii, w naturze zjawisk wulkanicznych, w rodzajach skał, a także dystrybucji toru, pierwiastka. Czytamy na stronach space kropka com. Odkrycia te miały wspierać hipotezę, że Księżyc uformował się z odłamków, które zostały wyrzucone w przestrzeń jakieś cztery i pół miliarda lat temu, kiedy w Ziemię uderzyło ogromne ciało niebieskie, duża protoplaneta mniej więcej wielkości Marsa. No po prostu odłamki z Ziemi wystrzeliły i uformowały Księżyc, o tym słyszeliśmy. No ale o tym była mowa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Natomiast na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego Chińczycy poinformowali o czymś no nieco bardziej tajemniczym. I tak wspomniany dziennik South China Morning Post i inne źródła wspominały, że te same próbki, czyli te dostarczone przez chang'e sześć, ujawniły obecność na ciemnej stronie Księżyca. Ja wiem, drodzy Państwo, że to jest nazwa nienaukowa i żeby mnie potem jakaś astrofaza nie dojeżdżała, to podkreślam to wyraźnie, chociaż ona funkcjonuje oczywiście w internecie. Pamiętajcie jednak, że ona jest oficjalnie nazwana niewidoczną. No ale już używajmy wymiennie tych obu sformułowań. Znaleziono po tej ciemnej stronie Księżyca nanorurki węglowe. Jednościenne, o grubościach ściany wynoszącej jeden atom. Ekipa uczonych z Uniwersytetu Jilin w mieście Changchun w północno-wschodnich Chinach miała je po raz pierwszy w historii wykryć w próbkach naturalnego pochodzenia. Innymi słowy, owe nanorurki, z angielska C N Ts, dotąd były wiązane jedynie z działalnością człowieka, acz, co należy podkreślić, przewidywano ich występowanie w naturze, choć w ściśle określonych warunkach. Zatem z jakichś powodów po ciemnej stronie Księżyca owe nanorurki się znalazły. Nie dziwi, że te informacje zwróciły uwagę niektórych osób, chociaż trochę przeszły bez echa, muszę powiedzieć. Ale na Ziemi o nanorurkach słyszymy głównie w związku z laboratoriami, które wytwarzają materiały chociażby na rzecz przemysłu elektronicznego, na rzecz przemysłu produkującego akumulatory, baterie i tak dalej. Zatem skoro nanorurki kojarzone są głównie z wytworami techniki, to jak mogły się one znaleźć na Księżycu? Oczywiście to nam otwiera pole do różnego rodzaju spekulacji. Przypominam, chińscy naukowcy twierdzą, że znaleźli je po raz pierwszy w warunkach naturalnych, acz sugerują, że nie są to twory sztuczne, że są to twory mające pochodzenie naturalne. No ale od czego jest internet i teorie spiskowe? Zgodnie z chińskimi uczonymi, którzy opublikowali wyniki swoich badań w piśmie A C S Nanoletters, nie można w tym przypadku mówić o żadnych zanieczyszczeniach z Ziemi, tym bardziej, że tak zwana ciemna strona Księżyca była przez długi czas niedostępna i była nieeksplorowana. Jeżeli więc to nie są zanieczyszczenia, no to co mogłoby odpowiadać za obecność tych nanorurek na Srebrnym Globie? Chińczycy, jak powiedziałem, tłumaczą to naturalnymi procesami, zaznaczają tylko, że to pierwszy przypadek, kiedy je odkryto.
Wskazują, że owe nanorurki mogły zostać wytworzone w drodze naturalnej jako efekt uboczny uderzeń meteorytów w powierzchnię Srebrnego Globu. Oczywiście, aby to mogło zajść i aby te nanorurki się pojawiły, musiał być spełniony szereg bardzo, bardzo określonych okoliczności. To nie jest tak, drodzy Państwo, że te rurki pojawiają się zawsze, kiedy w Księżyc uderzy meteoryt. My wiemy, jak on jest podziurawiony i to wcale nie oznacza, że on jest tymi nanorurkami w różnych miejscach zawalony. Chińczycy twierdzą, że pojawienie się tej odmiany węgla wymagało skumulowania się trzech rzadkich czynników. No po pierwsze uderzeń meteorytów, po drugie aktywności wulkanicznej na Księżycu oraz promieniowania kosmicznego. I te trzy elementy wespół miały doprowadzić do ukształtowania się owych nanorurek, miały doprowadzić do reorganizacji atomów węgla w tego rodzaju formy bez ingerencji człowieka. Ale czy zaszło? Zawsze takie pytanie się pojawia. Hmm, możemy snuć spekulacje. Informacja ta, mm, drodzy Państwo, przeszła trochę bez echa. Wiecie, wcześniej, gdy dokonywano podobnych odkryć, często w eter szły różnego rodzaju zaskakujące teorie, albo przypominano różnego rodzaju hipotezy mówiące o tym, że Księżyc, no, jest nieeksplorowany, bo tam ktoś jest, że Amerykanie tam nie wracają, bo wiedzą, że to nie jest hmm, ziemia niczyja, że dostali sygnały, iż się coś tam dzieje. Wiecie, znacie teorie księżycowe doskonale. Teraz o odkryciu nanorurek było trochę ciszej. Nie podjęli tego nawet zwolennicy teorii spiskowych. Ale, drodzy Państwo, nanorurki to nie jedyne podobne odkrycie ze Srebrnego Globu, o jakim była mowa w ostatnich latach. Otóż wyobraźcie sobie, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym poinformowano o wykryciu, ale już po jasnej stronie Księżyca, po tej widocznej, innej formy węgla, którą my kojarzymy z działalnością człowieka. Ona została wykryta w próbkach przywiezionych przez wcześniejszą chińską misję, czyli nie przez chang'e sześć. I w mediach również wtedy pojawiły się sugestie, że na Księżycu, cytuję, odkryto cudowny materiał do tej pory kojarzony z działalnością człowieka. Co więcej, pojawienie się grafenu po jasnej stronie Księżyca również miało wspierać hipotezę mówiącą, że Księżyc, że Srebrny Glob uformował się z odłamków, które dostały się w przestrzeń po kolizji Ziemi z dużym ciałem kosmicznym. A i teraz nasze komórki szare się uruchamiają, uruchamia się nasz spiskowy zmysł i, i zaczynamy kminić. No po pierwsze, okej, okazuje się, że po dwóch stronach Księżyca, dwóch stronach, które się mocno od siebie różnią pod względem geologicznym nie tylko, znajdują się formy węgla znajdują się substancje, które kojarzy się z działaniem techniki. Chodzi o grafen oraz o nanorurki węglowe. Skąd one się tam wzięły? Skoro uformowały się wskutek kolizji Ziemi z czymś, no to czy na pewno było to ciało kosmiczne? Czy na pewno Księżyc, mówiąc kolokwialnie, jest posklejany z fragmentów Ziemi i jakiegoś kosmicznego intruza? A może to był intruz sztuczny? No, drodzy Państwo, w przypadku tego grafenu znowu usłyszeliśmy wyjaśnienie, że uderzenia meteorytów, wiatr słoneczny i inne zjawiska naturalne mogą doprowadzić do pojawienia się tej formy węgla. Ale co jeżeli geneza i nanorurek, i grafenu na Srebrnym Globie sięga głębiej do jakichś innych procesów, sugerujących, że to ciało niebieskie nie tylko może być odwiedzane przez hmm, inne inteligencje dysponujące rozwiniętą technologią, ale też, że być może ktoś już na Księżycu był przed nami, albo że on nosi ślady paleowizyty ze strony albo obcych, albo jakiejś cywilizacji ziemskiej, kryptoziemskiej. No tutaj się nam otwiera szerokie pole do spekulacji i pewnie doskonałą osobą do rozwijania tych koncepcji byłby Marek Żelkowski, którego na pewno jeszcze o Księżyc nieraz zapytamy, gdyż wokół niego od niepamiętnych czasów krążą różnego rodzaju spekulacje i to spekulacje często bardzo dzikie, hipotezy, na przykład mówiące o tym, że kiedyś Księżyca nie było według legend niektórych ludów, albo że były dwa księżyce, albo że księżyc jest satelitą, ale nie do końca naturalnym, że jest tworem sztucznym, statkiem kosmicznym przechwyconym przez Ziemię, a w świetle tych obecnych doniesień on może być śladem po impakcie, po uderzeniu w Ziemię jakiegoś sztucznego, wielkiego obiektu, z którego potem uformował się nasz księżyc i stąd tam te wszystkie dziwne substancje. Jak mówię, to są tylko domniemania i możemy na to patrzeć z różnych stron. Pamiętajmy jednak o tym, że jest kwestia kluczowa, która doprowadziła do powstania licznych hipotez, czy jak kto woli teorii spiskowych na temat ciemnej strony Księżyca. Otóż, jak już powiedzieliśmy i jak pewnie wiecie, ona jest niewidoczna dla Ziemi. Zatem cokolwiek by się tam nie działo, no to jest z dala od naszych oczu, a przed tym jak wykonaliśmy krok w kosmos, to znaczy zanim zyskaliśmy możliwość obserwacji Księżyca, orbitowania naszego satelity, mogli się tam zabunkrować obcy i mogli tam robić dowolne rzeczy. Hulaj dusza, piekła nie ma. Nikt ich po prostu nie widział i prawdopodobnie w większości też, jeżeli by tam byli, albo jeżeli by prowadzili jakąś taką czy inną działalność, to też byliby niezauważeni. Przypomnijmy jednak, że gdy mowa o Księżycu i o tym, że tam mogli się obcy zabunkrować, no to zazwyczaj mówi się o tym, że znajdują się tam jakieś bazy. Bazy, które na pierwszy rzut oka są trudno odróżnialne od księżycowego krajobrazu albo mają się kryć pod ziemią. Natomiast równie często słyszymy koncepcję mówiącą, że ciemna strona Księżyca może być miejscem ukrycia bądź hibernacji sond, sond kosmitów, które mogły przybyć w pobliże Ziemi. No tutaj wstawcie sobie dowolną wartość w milionach lat i mogły czekać. O koncepcji sond Neumana i wyrosłej z nich koncepcji sond Bracewella, które właśnie miałyby być takimi sondami czekającymi na kontakt z rozwijającą się cywilizacją, mówiliśmy już w rozmowach z Markiem Żelkowskim. Natomiast teraz, drodzy Państwo, e, słyszymy potwierdzenie obecności na Księżycu grafenu i nanorurek. Dla niektórych no to może znaczyć więcej niż naukowa ciekawostka, tym bardziej, że mm, przecież sami dobrze wiecie, jak niekiedy te teorie związane z Księżycem są pełne niedopowiedzeń, szczególnie jeżeli chodzi o takie kwestie związane z obserwacjami astronomicznymi plus obserwacjami astronautów. Ja często za przykład podaję T L P, czyli przejściowe zjawiska księżycowe w postaci różnego rodzaju zórz, obiektów, świateł obserwowanych na powierzchni Księżyca i tak naprawdę to księżycowe U F O znane jest astronomom od setek lat. Tego typu zjawiska były i są obserwowane, obserwowane z Ziemi przez teleskopy. Widzieli je też astronauci i tak naprawdę te doniesienia są traktowane bardzo po macoszemu. Owszem, astronomowie, eksperci mówią, że są to jakieś zjawiska naturalne, naturalne fenomeny związane z procesami geologicznymi, z emisją gazu i tak dalej. No ale często te T L P przypominają latające obiekty, latające światła na przykład, choć pamiętajmy, że nie zawsze. Na tym się oczywiście nie kończy, jeżeli idzie o księżycowe tajemnice i nie kończy się też, jeżeli idzie o doniesienia Chińczyków związane z odkryciami na Srebrnym Globie. Bo pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego w internecie ukazały się doniesienia, i to takie elektryzujące, choć na granicy sensacji, że łazik yutu dwa napotkał na powierzchni Księżyca, na tak zwanej ciemnej stronie, zagadkową strukturę.
Ona z oddali przypominała sześciokątny monolit i Chińczycy, czy to dla mm, zabawy, czy nie, czy prowokacji, nazwali ten obiekt chatką na Księżycu. On wzbudził na tyle duże zainteresowanie uczonych z państwa środka, że zdecydowali się skierować w tamtą stronę łazik, sporo ryzykując, no przede wszystkim ryzykując utratę czasu. Yutu dwa był pierwszym łazikiem na ciemnej stronie Księżyca, umieszczonym tam w ramach misji chang'e cztery w roku dwa tysiące dziewiętnastym. I nagle w dwa tysiące dwudziestym pierwszym pod sam koniec widzą coś takiego, widzą coś, czego nie mogą wyjaśnić. Postanawiają tam skierować swój pojazd, co niektórym wydawało się dość dziwne. No, wiecie, po jakimś czasie spędzonym na powierzchni Księżyca zauważają dziwną strukturę i decydują się jednak tam podjechać, choć szanse na to, że jest to coś dziwnego lub anomalnego, są raczej niewielkie. Oni jednak decydują się, no i formalnie, oficjalnie potwierdzają potem, że ta chatka na Księżycu, no to była tylko taka gra słowna i okazała się zwykłą formacją skalną. Pytanie, dlaczego ona tak zainteresowała Chińczyków? Czy to była tylko taka prowokacja medialna mająca pokazać, jak oni sobie poczynają radośnie na ciemnej stronie Księżyca, oczywiście ku utrapieniu Amerykanów. A może oni mieli nadzieję znaleźć tam coś naprawdę zagadkowego, jakiś tajemniczy monolit, ślad po tym, że jednak po tej niewidocznej stronie Księżyca ktoś przed nami był, albo że ona była eksplorowana na długo zanim Chińczycy tam przybyli. Zatem księżycowe zagadki nabierają nam rumieńców i prócz pogłosek i teorii spiskowych mamy odkrycia, które mogą zostać wykorzystane przez zwolenników teorii spiskowych, chociaż wykorzystane to może złe słowo, wplątane do różnego rodzaju narracji alternatywnych, mówiących, że Księżyc nie jest tym, na co na pierwszy rzut oka wygląda, że może być albo tworem sztucznym, albo może być miejscem, gdzie przebywa obca inteligencja i to dlatego ona tak często pojawia się na Ziemi, bo po prostu ma tutaj z Księżyca blisko. Przypominam tylko raz jeszcze, te nasze luźne interpretacje, a opinia nauki to są dwie zupełnie różne, rozbieżne sprawy, dwa zupełnie różne stanowiska. Także drodzy Państwo, czy Księżyc zakotwiczył sobie na orbicie? Czy jest tworem sztucznym, gdzie mogła schronić się pozaziemska inteligencja? Te pytania pobrzmiewają nam tym głośniej, dlatego że Amerykanie wracają na Księżyc i w przyszłym roku ma szykować się misja załogowa. Coraz częściej słychać pytania w kontekście tej wyprawy, w kontekście misji Artemis dwa i trzy, co powstrzymywało przez dziesięciolecia Amerykanów, żeby wrócić na Srebrny Glob.
Ja tylko przypomnę, że jeden z ostatnich księżycowych astronautów, doktor Edgar Mitchell, postać niezwykle ciekawa, stał się swoistym symbolem, jeżeli chodzi o prawdę, ukrywaną prawdę na temat U F O, obecności na Ziemi obcych i innych spraw. Ale o tej postaci i o założonym przez niego Instytucie Nauk Noetycznych przyjdzie nam jeszcze niedługo porozmawiać. Księżyc stanowi więc miejsce tajemnicze, bliskie, ale paradoksalnie nieosiągalne, mm, które od wieków rozpala wyobraźnię ludzi. Już tutaj pominę wszelkie kulturowe, e, wątki związane z Księżycem, z symboliką i tak dalej. Mm, Dodatkowo przez całe wieki uważano, że Księżyc może być zamieszkały, a zagadkowi łunnicy, to mieszkańcy Księżyca, mogą się kryć gdzieś wśród księżycowych kraterów. Nawet dziś nie brak takich, którzy wierzą, że ze Srebrnym Globem wiążą się jakieś tajemnice, o których nikt nam nie chce powiedzieć wprost. I ta nieufność, drodzy Państwo, się pogłębia. To było widoczne chociażby w sprawie trzy I Atlas, już nie będę do tego wracał, bo dużo o tym powiedziano, kiedy NASA tak naprawdę patrzyła, przyglądała się rozwojowi różnego rodzaju teorii spiskowych, samemu nie będąc w stanie zaoferować przez bardzo długi czas konkretnych wyjaśnień. Dodajmy też, że na polu astronomii naprawdę dużo się dzieje. Cały czas słyszymy o różnego rodzaju doniesieniach związanych chociażby z SETI, związanych z planetami pozasłonecznymi. Całkiem niedawno na, na przykład poinformowano, że zbiory teleskopu kosmicznego Webba są obecnie przetrząsane przy pomocy A I i dzięki sztucznej inteligencji odkryto tysiąc wizerunków obiektów na pozór niewyjaśnionych, tajemniczych, anomalnych. Czy są wśród nich takie, mm, które można jakoś powiązać z obcymi? O, wydaje mi się, że tutaj wchodzą w grę głównie obiekty astronomiczne, ale i taka informacja się pojawiła. Czyli to są raczej obiekty, którymi mogłaby zająć się astrofizyka, acz może, może gdzieś tam wśród nich, wśród tych niewyjaśnionych obiektów jest potencjalna sfera Dysona. Wiele osób się zastanawia, drodzy Państwo, jak to możliwe, że badamy tak odległe regiony, mm, wszechświata, a miejsca takie jak Księżyc pozostają tajemnicą, na przykład co druga strona Księżyca, tak, ta niewidoczna. Przecież y, już Odyseja Kosmiczna dwa tysiące jeden brała to pod uwagę, sugerując, że gdzieś tam na Księżycu coś może być, coś pod tym regolitem może się czaić, coś, co mówi nam dużo o naszej własnej cywilizacji. Tutaj po raz kolejny pojawia się pytanie, które zaświtało nam w momencie ogłoszenia odkryć doktor Villarroel.
Poświęciłem im osobny odcinek. Chodzi o obecność na orbicie w pewnym momencie, a konkretnie przed wystrzeleniem pierwszego satelity zagadkowych obiektów. No i wraca nam pytanie, czy przypadkiem obcych nie należy szukać bliżej, nie należy ich szukać tu i teraz, a nie gdzieś w głębokim kosmosie. Astronomowie wydają się na to nie do końca chyba jednak gotowi. A co wy myślicie o Księżycu i potencjalnych zagadkach, ale takich zagadkach, które mogą postawić na głowie wszystko, co wiemy o historii naszej cywilizacji? Piszcie, czy wierzycie w to, że Amerykanie wracają na Księżyc tylko z powodów naukowych i z powodów prestiżowych, a może stoi za tym coś jeszcze. Czekam na wasze komentarze również odnośnie innych spraw. Przypominam tradycyjnie również o możliwościach wsparcia kanału. Przypominam o naszych poprzednich audycjach, szczególnie tej poświęconej Księżycowi, którą nagraliśmy jakiś czas temu z Markiem Żelkowskim. Ona się cieszy ogromną popularnością, ale jak mówiłem, będziemy jeszcze do tego tematu wracać. A na razie trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku.